Tren na masie. Jakie masz zdanie na ten temat, jeżeli relatywnie dobrze tolerujemy ten środek? Dobrze tolerujemy, więc zakładam, że robisz badania i nie masz problemów z profilem lipidowym, nie masz obciążonych nerek, nie masz problemów z trawieniem, nie wpływa on negatywnie na twoje emocje, nie jesteś agresywny i nie masz chociażby problemów z prolaktyną. Okej, fajnie, ale musisz pamiętać o innej, moim zdaniem, dużo ważniejszej kwestii. Trenbolon bardzo negatywnie wpływa na nasz mózg. I tak mówiłem ostatnio, że jest to jedyny środek i zdaję sobie z tego sprawę, że nie jest to jedyny, bo chociażby wszystkie środki z grupy nandrolonu wpływają negatywnie na naszą głowę, ale trenbolon robi to wyjątkowo mocno. Żaden środek nie może się porównywać do trenu, jeżeli chodzi o wyniszczenie naszego hipokampa. Tak, trenbolon wyniszcza nasz hipokamp, działa bardzo neurodegradacyjnie. Może się pojawić problem z koncentracją i problem z pamięcią. Wiele osób się nawet śmieje, że jak ktoś przesadza z trenbolonem, to będzie później w przyszłości poznawać swoich przyjaciół na nowo. I uwierzcie mi, że każda dawka trenbolonu będzie wpływać neurodegradacyjnie. I teraz tak, jeżeli chcesz go używać na masie, to zakładam, że na redukcji też będziesz go używać, a jesteś osobą, która planuje przyszłość ze swoją kulturystyką, więc uważam, że powinieneś mądrze planować swoje cykle sterydowe, bo pewnie planujesz to robić długo. Więc ja uważam, że stosuj środki w taki sposób, aby używać je wtedy, kiedy są faktycznie niezbędne. Trenbolon to jest środek, który daje bardzo duże efekty, daje ogromne benefity, ale w okresie przygotowań na ostatnie tygodnie zawodów. Ale w okresie budowania masy to nie jest środek, który daje nie wiadomo jakie przyrosty. Uwierz mi, że najlepsi zawodnicy, jeżeli używają trenu w okresie budowania masy, to robią to raczej na samych końcowych etapach, żeby gdzieś tam przełamać tą stagnację. Ale w okresie budowania masy stosuje się inne środki. Zakładam, że na pewno dobrze wiesz jakie. Więc kończąc, bo znowu się mocno rozgadałem, jeżeli jesteśmy w stanie zbudować sylwetkę X Na środkach, które nie będą wpływać tak negatywnie na nasze zdrowie i zakładam, że w tym samym czasie to uzyskamy, to lepiej wybierać właśnie tą grupę środków niż te, które będą bardzo negatywnie wpływać na nasze zdrowie i niekoniecznie zrobimy to szybciej. Pamiętajcie, że zdrowie mamy tylko jedno, a jeżeli ktoś planuje przyszłość z kulturystyką, to lepiej, żeby to mądrze zaplanował.